Odłóż na bok paranoję, nie podawaj się, idź po swoje, nie myśl o tym, co pierdolą te zawistne gnoje. Lepiej postaw na braterstwo i omijaj to kurestwo. To dla ciebie, synu tej ulicy, tutaj się szacunek liczy, a nie to, że coś tam ziomek twój sobie ćwiczy. Masz ode mnie wiarę, siłę i zajawkę, nikt nie wierzył to nabicie moją gadkę. Dziś wspominam dawną ławkę, przypalaną na niej trawkę. Kiedyś czy też dzisiaj wciąż ta sama jest rozkmina, chociaż szybko czas przemija i na głowie siwy włos o tym przypomina. To i tak wersy na bit kładę, to i tak nie wybaczę za tą zdradę. Już nie jeden złamał tą zasadę.
Prophetessa Productions.
A ty powiedz, czy na tobie się nie przejadę. Tak od lat mam pod górkę życie, z doświadczenia znasz to pewnie znakomicie. Też o wielu bólach zapomniałem, światło na swej drodze też ujrzałem. W mej kobiecie się zakochałem, serce swe jej oddałem. I nieważne, że bez refrenu, za to przyzwyczajam się do terenu, w którym się znajduję. A na ludzi, którzy o mnie zapomnieli, tak po prostu pluję, tak jak pluję słowa do mikrofonu. A ty lepiej zejść trochę z tonu, bo wyłapiesz na swe zęby. Nikt tu z nas nie jest tępy, jak twój nożyk, który nosi w swej kieszeni, kiedy chodzisz po ulicach, studio, chacie, małolacik.
Prophetessa Productions.
To mnie słyszysz na tych bitach, nie myśl o tym, że na eskich będę listach. Cały czas nadaję tu z podziemia, z tego miejsca, gdzie jest moja ziemia. I co z tego, że schronowa, bo i tak z dumą uniesiona moja głowa.